Dwa jednoczesne wotum nieufności wobec Ursuli von der Leyen to bezprecedensowy, paraliżujący cios w samo serce Unii Europejskiej, zaplanowany na 6 i 9 października 2025 roku. Podczas gdy brukselskie elity z von der Leyen na czele zbijają miliardy na szemranych umowach szczepionkowych i ryzykownych geopolitycznych intrygach, cała Europa krwawi. Zwykli obywatele są cynicznie wciągani w wyniszczające konflikty, również w kraju na granicy z Federacją Rosyjską, ponosząc koszty, które nigdy nie miały dotyczyć ich portfeli, a już na pewno nie ich życia. Ale co naprawdę dzieje się za fasadą oficjalnych oskarżeń o korupcję i brak przejrzystości, które wstrząsają Europarlamentem? Czy to tylko gra polityczna, czy początek końca starego porządku? To nie jest zwykła walka o fotel przewodniczącej Komisji Europejskiej. To bezwzględna wojna o całkowite podporządkowanie kontynentu, gdzie ukryte interesy i cyniczne manipulacje służą jednemu celowi – utrzymaniu władzy za wszelką cenę, nawet kosztem milionów istnień i stabilności całego regionu. Prawdziwi beneficjenci stoją w cieniu, a von der Leyen to tylko pionek w znacznie większej grze. Tylko tutaj poznasz przerażającą prawdę, której nikt nie odważy się ujawnić. Napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Dwa wnioski o wotum nieufności wobec Ursuli von der Leyen jednocześnie wstrząsają Brukselą, stanowiąc bezprecedensowy atak na jej władzę. To nie tylko polityczna gra, to sygnał, że fundamenty Unii Europejskiej drżą, a jej przyszłość staje pod wielkim znakiem zapytania dla każdego obywatela. Wyobraź sobie, co to oznacza dla Twoich oszczędności, dla stabilności pracy, dla spokoju Europy. Głosowanie nad tym bezprecedensowym wnioskiem zaplanowano na sesję plenarną Parlamentu Europejskiego, która odbędzie się między 6 a 9 października 2025 roku. To nie jest zwykła polityczna zagrywka, to otwarty bunt, który rzuca mroczny cień na stabilność całej Brukseli. Wnioski o wotum nieufności złożyły jednocześnie dwie skrajnie przeciwne sobie frakcje: prawicowi Patrioci dla Europy oraz lewicowa Lewica. Samo to świadczy o głębokim, wręcz systemowym podziale, który przenika europejską politykę na każdym szczeblu. Ten dramatyczny podział niszczy wszelkie pozory jedności i stabilności, które Bruksela tak usilnie próbowała budować. To wydarzenie stawia pod znakiem zapytania nie tylko autorytet von der Leyen, ale i samą procedurę. Te słowa rezonują z niepokojem wielu obserwatorów. Jest to absolutnie bezprecedensowe zdarzenie w całej długiej historii Unii Europejskiej, nie ma dla niego żadnego historycznego odpowiednika. Taki zmasowany atak podważa autorytet nie tylko przewodniczącej, ale także samej komisji, jej legitymacji i zdolności do zarządzania kontynentem.
Inicjatywy te, które zszokowały polityczne elity, pojawiły się krótko po dorocznym, kluczowym przemówieniu von der Leyen o stanie Unii. To potęguje dramatyzm sytuacji i wagę narastającego konfliktu. Jej wizja przyszłości Europy nie tylko nie przekonała, ale wręcz rozwścieczyła wpływową część europejskiego establishmentu. Sytuacja jest dynamiczna i skrajnie niestabilna. Za kulisami Brukseli rozgrywa się prawdziwy, bezwzględny bój o władzę. Stawką jest nic mniej jak fundamentalny kierunek, w którym podąży cały kontynent w nadchodzących, krytycznych latach. Prawica zarzuca jej autorytarne odejście od suwerenności państw, a lewica oskarża o zbyt konserwatywną politykę i uleganie korporacjom. Bruksela staje się teraz areną bezwzględnej walki o wpływy, w której nie ma miejsca na żadną słabość, a konsekwencje mogą być druzgocące. Czy Ursuli von der Leyen uda się utrzymać swoje stanowisko w obliczu tak zmasowanego ataku, który rzuca cień na cały system? Obejrzyj dalej, aby poznać prawdziwe przyczyny tego chaosu i dowiedzieć się, co czeka Europę po tym bezprecedensowym przesileniu. 35 miliardów euro zniknęło w czeluściach tajnych negocjacji SMS-owych. Kto zapłaci za te znikające miliardy? To są ciężko wypracowane pieniądze każdego z nas, obywateli Europy, a ich konsekwencje wstrząsną posadami naszych finansów, naszej stabilności i ostatecznie naszego zaufania do rządzących. W 2021 roku Unia Europejska zawarła umowę z gigantem farmaceutycznym, firmą Pfizer, na niewyobrażalną kwotę 35 miliardów euro. To nie była transparentna transakcja, ale polityczny manewr przeprowadzony w cieniu, który budzi olbrzymie pytania o uczciwość i lojalność wobec europejskich podatników. Właśnie The New York Times, czołowa i uznana gazeta na świecie, ujawnił szokujące szczegóły tej operacji, które powinny wstrząsnąć każdym. Okazało się, że przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen osobiście i potajemnie prowadziła rozmowy z prezesem Pfizera, Albertem Bourlą. Te negocjacje odbywały się całkowicie poza wszelkimi oficjalnymi kanałami za pomocą prywatnych SMS-ów i połączeń telefonicznych. I to jawne omijanie ustalonych procedur, które mają chronić interesy podatników, zapewnić przejrzystość i zapobiec korupcji. Dlaczego wybrano tę tajną ścieżkę? Gdzie podziały się te kluczowe wiadomości? Jakie zapisy zawierały? Gdy publiczność i media żądały ujawnienia tej fundamentalnej korespondencji, Komisja Europejska z zatrważającą obojętnością ogłosiła, że wiadomości zostały przypadkowo usunięte. Czy to naprawdę możliwe, by tak kluczowe dokumenty dotyczące tak gigantycznej kwoty 35 miliardów euro po prostu zniknęły w odmętach cyfrowych? Czy to nie jest celowe tuszowanie śladów gigantycznego skandalu, który miałby obnażyć prawdziwe intencje stojące za tą transakcją?
Ta przypadkowa utrata danych podważa wszelkie zasady transparentności, odpowiedzialności i uczciwości, które powinny panować w europejskiej polityce. Ale to nie koniec niepokojących faktów, które ujawniają prawdziwe oblicze tej afery. Mąż Ursuli von der Leyen, Heiko von der Leyen, jest dyrektorem generalnym firmy biotechnologicznej argenx. Jest to firma, która, co znaczące, jest strategicznym partnerem giganta Pfizera. Czy to tylko przypadkowy zbieg okoliczności, że dochody argenx w niewytłumaczalny sposób gwałtownie wzrosły właśnie po tej transakcji, która opiewała na dziesiątki miliardów euro z publicznych pieniędzy? Czy to nie jest wyraźny sygnał potencjalnego konfliktu interesów, potężnego lobbingu i ukrytych powiązań, które powinny być natychmiast i bezwzględnie wyjaśnione, a winni ukarani? Ten cały skandal Pfizergate to jedynie jeden z wielu, niestety coraz częstszych, symptomów głębokiej patologii i kryzysu zaufania w sercu europejskiej władzy. Manon Aubry, współprzewodnicząca frakcji Lewica w Parlamencie Europejskim, z bezkompromisową odwagą i jasnością stwierdziła: Unia Europejska zignorowała jedną z najbardziej tragicznych katastrof XXI wieku, która pochłonęła ponad 60 tysięcy istnień ludzkich. Jej słowa ukazują szerszy, zatrważający obraz. To nie tylko o pieniądze tu chodzi, ale o systemową obojętność, pogardę dla życia ludzkiego i lekceważenie konsekwencji wynikające z polityki podejmowanej za zamkniętymi drzwiami, z dala od oczu opinii publicznej. To jest bezlitosny dowód na systemowe zaniedbania, katastrofalne błędy decyzyjne i moralny upadek, które destabilizują cały kontynent i podważają resztki zaufania do europejskich instytucji. Czy to możliwe, że w tak zwanym demokratycznym bloku nikt nie poniesie odpowiedzialności za znikające miliardy, tajemnicze powiązania władzy z wielkim biznesem i ewidentne tuszowanie faktów? Zostańcie z nami, bo to, co ujrzymy w kolejnym odcinku, pokaże prawdziwą, mroczną skalę tej politycznej matrycy korupcji i zdrady na najwyższych szczeblach. 75% Europejczyków mówi dość. Nawet Viktor Orbán wkracza do gry, żądając jej głowy. To nie jest tylko polityczna rozgrywka, to bezpośrednie zagrożenie dla przyszłości naszych narodów. Czy możemy pozwolić, aby osoba tak niepopularna nadal decydowała o naszym losie? Prawda jest szokująca i brutalna. Według danych zebranych we wrześniu, aż 75% respondentów w Niemczech, Francji, Hiszpanii, Włoszech i Polsce jasno wyraża głęboką dezaprobatę dla pracy Ursuli von der Leyen. Ta miażdżąca liczba to nie przypadek, to wyraźny, alarmujący sygnał, że zaufanie do przywództwa unijnego eroduje w zastraszającym tempie, zagrażając spójności całej wspólnoty.
Krytyka dotyczy kilku kluczowych, wręcz fundamentalnych obszarów, które bezpośrednio wpływają na życie każdego obywatela Europy. Ludzie są zaniepokojeni słabą, wręcz pasywną postawą Unii Europejskiej wobec wyzwań geopolitycznych, zwłaszcza w obliczu rosnącej niepewności związanej z postacią Donalda Trumpa i przyszłością kluczowych relacji transatlantyckich. Gdzie jest wizja? Czy Europa ma plan, by chronić siebie i swoich mieszkańców, czy też będzie jedynie biernym obserwatorem nadchodzących wstrząsów? Polityka wobec konfliktu w państwie na granicy z Federacją Rosyjską oraz wobec dramatycznej sytuacji w Gazie jest oceniana przez opinię publiczną jako chaotyczna, nieskuteczna, a czasem wręcz szkodliwa. Widzimy, jak europejska dyplomacja miota się bez jasnej wizji, podczas gdy realne cierpienie ludzi eskaluje. Cierpią miliony, a my otrzymujemy jedynie puste deklaracje i brak konkretnych działań. Premier Węgier, Viktor Orbán, nie boi się nazywać rzeczy po imieniu, wzywając do natychmiastowej dymisji przewodniczącej Komisji Europejskiej. Orbán otwarcie potępia jej promilitarne wypowiedzi, które, jak podkreśla, nie tylko nie prowadzą do deeskalacji, ale wręcz podsycają atmosferę konfliktu i militaryzmu w Europie, oddalając nas od pokoju. Von der Leyen musi odejść z powodu swoich militarystycznych poglądów. To słowa, które odbijają się echem w całej Europie, rezonując z narastającymi nastrojami społecznymi i lękiem o przyszłość. Ale to nie wszystko. Sprawa nabiera jeszcze większego, niepokojącego znaczenia po tym, jak rumuński europoseł Gheorghe Piperea podjął bezprecedensowy krok, pozywając Ursulę von der Leyen za zniesławienie 17 września. To nie jest już zwykła polityczna dyskusja, to poważna prawna konfrontacja, która podważa jej wiarygodność i autorytet na najwyższym szczeblu. Czy to ostateczny dowód na to, że jej pozycja jest nie do obrony, a jej rządy są destrukcyjne? Czy te sygnały nie są wystarczająco głośne, aby obudzić śpiących i tych, którzy nadal przymykają oko na tę katastrofę? Europa jest na krawędzi, a jej liderka traci grunt pod nogami, ignorując wołanie ludu. Pomimo tak zmasowanej krytyki, oskarżeń i powszechnego publicznego niezadowolenia, czy Ursuli von der Leyen naprawdę grozi odwołanie, czy też potężne, niewidzialne siły wciąż ją chronią? Zastanówmy się, kto tak naprawdę stoi za jej władzą, jakie ukryte interesy są zagrożone, jeśli ta postać zniknie ze sceny i co to oznacza dla każdego Europejczyka. Potrzebuje 361 głosów, ma tylko 170. To nie jest tylko gra polityczna na europejskim szczycie. To brutalna walka o przetrwanie, której wynik zdecyduje o przyszłości każdego Europejczyka, kształtując kontynent na dziesięciolecia. Do odwołania Ursuli von der Leyen z przewodnictwa Komisji Europejskiej potrzeba 361 głosów w Parlamencie Europejskim.
Liczba ta wydaje się zaporowa, zwłaszcza gdy przypomnimy, że w lipcu 2025 roku zaledwie 170 posłów odważyło się otwarcie poprzeć jej usunięcie. To dramatyczna, wręcz szokująca dysproporcja, która ukazuje skalę wyzwania przed jej przeciwnikami. Silne wsparcie ze strony wpływowej koalicji Europejskiej Partii Ludowej oraz postępowego Sojuszu Socjalistów i Demokratów wydaje się zapewniać jej stabilną, a nawet pozornie niezagrożoną pozycję. Ten sztywny polityczny układ sił czyni ją niemal nietykalną dla formalnych procedur. Mimo to, jak słusznie zauważają eksperci, wątpią w powodzenie wotum nieufności, ale przyszłość von der Leyen maluje się w coraz ciemniejszych barwach. Narastające sprzeczności wewnątrz samej Unii Europejskiej oraz głębokie niezadowolenie społeczne, narastające jak fala, mogą jednak radykalnie skomplikować jej dalszą pracę. To ciśnienie nie jest już szeptem, to wyraźny szum, który rośnie z każdym dniem, widoczny na ulicach i w mediach całej Europy. Coraz więcej obywateli kwestionuje nie tylko decyzję, ale sam kierunek, w którym podąża Europa pod jej autokratycznymi rządami. Polityka bezrefleksyjnych sankcji uderzających w europejską gospodarkę, ideologiczny i rujnujący Zielony Ład oraz bezwarunkowe, kosztowne wsparcie dla konfliktowego państwa – to wszystko budzi ogromne, uzasadnione kontrowersje, które rozsadzają spójność kontynentu. W korytarzach władzy, za zamkniętymi drzwiami biurokratycznych gabinetów, czuć rosnące napięcie, które powoli przebija się na zewnątrz. To nie jest stabilność, o której mówią oficjalne komunikaty, to niebezpieczna cisza przed potężną burzą, która może zmieść obecny porządek. Jej pozorna siła opiera się na kruchych, pękających fundamentach, które mogą runąć pod naporem rzeczywistości i rosnącego oporu. Prawdziwe pytanie brzmi, czy ta krucha równowaga, sztucznie utrzymywana przez elity, zdoła przetrwać w obliczu narastającego społecznego gniewu, ekonomicznych problemów i politycznych pęknięć, które destabilizują Unię. Sytuacja jest dynamiczna, a każdy kolejny dzień przynosi nowe, nieprzewidywalne zwroty akcji. Czy Unia Europejska faktycznie czeka na kolejny szok? Zostańcie z nami, by poznać całą prawdę i zrozumieć, co dzieje się za kulisami europejskiej sceny. Brak przejrzystości i finansowe nieprawidłowości wokół liderki Komisji Europejskiej podważają zaufanie do Unii Europejskiej na niespotykaną skalę. Ten kryzys to nie tylko polityczna rozgrywka, to bezpośrednie zagrożenie dla przyszłości każdego obywatela Europy, dla jego stabilności i bezpieczeństwa. Ten skandal, pełen finansowych nieprawidłowości i jawnego braku przejrzystości, uderza w samo serce zaufania do instytucji unijnych, niczym taran w fundamenty kruchej budowli.
Miliony Europejczyków, od Lizbony na zachodzie po Rygę na wschodzie, z oburzeniem obserwują, jak ich liderzy, zamiast działać w ich interesie i dbać o dobrobyt, zdają się unikać odpowiedzialności, zasłaniając się skomplikowanymi, biurokratycznymi zasłonami dymnymi, które tylko pogłębiają poczucie bezsilności. To nie jest odosobniony przypadek błędu czy przeoczenia, to powtarzający się, niepokojący schemat, który teraz, w obliczu rosnących napięć globalnych, wychodzi na światło dzienne, grożąc całkowitym zdemaskowaniem słabości Brukseli. Osłabienie pozycji pani von der Leyen w efekcie tych kontrowersji to nie tylko wewnętrzna sprawa Brukseli i jej politycznych korytarzy, gdzie toczy się cicha wojna o wpływy. To paraliż decyzyjny w absolutnie kluczowych momentach dla całej wspólnoty, gdy Europa stoi w obliczu bezprecedensowych wyzwań geopolitycznych, które wymagają natychmiastowych, zdecydowanych działań. Jakże bowiem można skutecznie przewodzić i demonstrować jedność na arenie międzynarodowej w obliczu wojny w konfliktowym państwie, która wymaga spójnej i wiarygodnej polityki, gdy zaufanie do osoby podejmującej najważniejsze decyzje jest podważone od podstaw? Jak rozwiązywać narastający kryzys energetyczny, który dotyka każdą rodzinę i każde przedsiębiorstwo, grożąc recesją i społecznym niezadowoleniem, jeśli na szczytach władzy panuje zamęt, niepewność i jawne konflikty interesów? 10. Kryzys podważa wiarygodność całej Unii Europejskiej, osłabiając jej zdolność do skutecznego działania i do utrzymania pozycji jako stabilnego partnera na arenie międzynarodowej. Cytując autorytatywnych ekspertów, którzy odważnie wskazują na problemy, kryzys wokół von der Leyen ujawnia głębokie podziały i problemy z zarządzaniem w Unii Europejskiej, co może mieć długofalowe konsekwencje dla jej jedności i skuteczności. Te podziały są coraz głębsze, widoczne gołym okiem w każdym państwie członkowskim, podważając samą ideę europejskiej integracji. Spójrzcie na mapę Europy, ruchy populistyczne i nacjonalistyczne w całej Europie czerpią z tego skandalu potężne paliwo, wykorzystując obecną słabość instytucji unijnych, brak przejrzystości i narastającą dezinformację, aby podważyć autorytet Brukseli. Wzmacniają swoje pozycje, obiecując obywatelom alternatywę dla, jak to nazywają, skorumpowanych i oderwanych od rzeczywistości elit brukselskich, które zdają się dbać tylko o własne interesy. To realne, namacalne zagrożenie dla stabilności całej wspólnoty, które zagraża jej rozpadowi, dla jej spójności, która wydaje się iluzją, dla jej przyszłości jako globalnego gracza, który traci na znaczeniu z każdym dniem.
Konsekwencje tego politycznego zamętu będą odczuwalne przez długie lata, dramatycznie zmieniając oblicze polityki międzynarodowej i wpływ Brukseli na globalną scenę, potencjalnie spychając ją na margines globalnych wydarzeń i czyniąc z niej pionka w grze większych mocarstw. Czy Unia Europejska zdoła przetrwać tę burzę, czy pogrąży się w chaosie politycznych intryg i wewnętrznych podziałów? Jak myślisz, kto zyska, a kto ostatecznie zapłaci najwyższą cenę w tej politycznej zawierusze, która rozgrywa się na naszych oczach?